Siemano, witajcie w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z kampanii radzieckiej. No i tak, dzisiaj wreszcie mamy IS-a trójkę. Rosjanie wreszcie nauczyli się, jak produkować. Proszę bardzo, mamy IS-a trójkę i to, a możemy aż do IS-a siódemki iść. Ale pomiędzy tymi tutaj IS-ami od jedynki, od KW, a KW3, czyli mówię KW3, a IS-em trójką naprawdę jest przepaść, bo sami zobaczcie sobie, o, jaki to ma pancerz gigantyczny. Działo mamy też rewelacyjne. Nie, no to jest już taki nowoczesny czołg, trzeba przyznać. Fajnie też, bo tylko 4 ludzi do niego wchodzi. Także ja już sobie i przy okazji szybkość jego jest też spoko, po 40 na godzinę w porównaniu do... O, to w sumie nawet jakoś bardzo wolno to nie jeździło. Ale na pewno już sobie wymienię tutaj czołgi nasze. Będziemy grali już teraz sobie tylko je sami, trójkami. No chyba że będziemy potrzebowali szybkości, to wtedy te 44 trzeba będzie odblokować. No i dzisiaj w ogóle obrona w Głuszkowie. Rzadko grałem na tej mapie, ale myślę, że będzie fajnie. Trzeba od razu tych, zapomniałem jak oni się nazywają, inżynierów dać. Tutaj też was panowie, o, damy to też uzupełnimy. No i tak, bierzemy sobie to, bo punktów mamy od groma. Ładnie dwa czołgi, weźmiemy sobie jeszcze jeden, myślę, na spokojnie. No i tak, miny. Postawię w tym odcinku też dużo na miny. Weźmiemy więcej tych minerów, że tak powiem. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał i jesteście na bieżąco z odcinkami. Weźmiemy tak dwóch, może nawet trzech. Kurczę, co mi tam. Plus może przeciw tych jeszcze. O. A co mi tam, niech będzie. I bym chciał to jeszcze, to się przyda do rozwalenia samolotów, jakby w razie co były. I jeszcze mam 6 tych. Może deszkę? Okej. Tu jest 2 punkty, tu jest max. Okej. No i tutaj też jest spoczko. Myślę, że to nam powinno starczyć. Nie powinno być jakichś problemów, szczególnie, że mamy naprawdę tak potężny ten czołg. No chyba, że nie wiem, Nebelwerfery tak trafią idealnie czy coś, ale ja też rozstawiam zawsze ich rzadziej trochę. Także myślę, że jedziemy z tym koksem.
Okej, wczytało się. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Nie mogę się już doczekać zobaczenia IS-A trójki. A, to jest tutaj ta mapka. Kurde, na niej to też nie grałem, ho, ho, ho. No i tak, weźmiemy sobie od razu tych, pokażcie nam tego IS-a potężnego. O, jakoś dziwnie mam, na górce są rozstawieni, dobra, weźmiemy. Ale też szybko w miarę jeździ. Ile mamy ammo? Trochę jest. Bardzo szeroki ten czołg, muszę przyznać. Nie wiem jeszcze, szczerze mówiąc, co mamy bronić. Czy tutaj, czy aby tu. Dobra, jedziemy tu. Podejmuję męską decyzję, że tutaj pojedziemy. Dobra. I tak, inżynierzy od razu tutaj też. Chcę się trochę też z nimi pomierzyć, żeby nie było, że tak tylko sobie nimi się pobawimy. Dobra, wy tu rozstawiać od razu. Kurczę, macie tak ukryci i są, że masakra. Wy też tu rozstawiać. Tego SDK z Z tutaj. Co to jest? Deszka na stojaku. O, to możecie tu. Bo to rozumiem, że jest... A oni nawet wyżej są minimalnie. O, szybko pojechał. Nie no, ludziska, to jest kurde czołg, naprawdę mega. Zresztą, no mam nadzieję, że nie rozwalą mi go i tak dalej. No wy tu chodźcie, mi się zawsze to jakoś blokuje, jak robię ten tryb tutaj. No mają 250, kurczę. Nie miałem takiego czołgu. No, mouse to też już jest inna w ogóle zabawka. Ale to już u Niemców. Dobra, weźmy sobie tutaj, rozstawmy. Dobra, tutaj też poproszę, okej. Gdzie wy tu mi siedzicie, inżynier? Kurczę, jakoś by was... Tu są ci, tu są ci. A, tu są wszyscy czterej? Jakoś dużo ich mi się wydaje. Dobra, wy możecie... Nie wiem, tu rozstawić te miny. Okej.
Tutaj wy chodźcie. Tutaj. Oddziały kolejne tutaj piechoty. Dobra, wy pod jedyneczką. Super jest to rozstawianie. Ja nawet nie wiedziałem, naprawdę dopiero jeden z widzów mi napisał, że mogę ich ustawić pod przyciskiem. Naprawdę to dużo ułatwia. To by nie powiedzieć. Dobra, bierzemy kolejnych. Cieszę się, że wam się w ogóle filmy podobają, że ta seria. Tak pomyślałem, że może taka właśnie klasyka przyda się na kanale, bo tak to jakieś dziwne trochę kraje brałem. Trochę tak orientalnie było, jak z Japonią chociażby.
Так точно.
Ale no, co jakiś czas myślę, że się taka kampania powinna pojawiać właśnie albo radziecka, albo niemiecka. Moim zdaniem spoko. O, dobra. Fajnie się da ankiety robić, to mi dużo daje, bo wy możecie sobie wtedy bezproblemowo wybrać, co tam wam się podoba. Dobra, weźmiemy sobie, pojedziemy w ten sposób. Do tyłu, do tyłu, no. Ciekawy ten czołg jest. Czy czołg? Pojazd. O, dobra. Bierz git. No i rozstawiać mi te miny, a wy, co to są tutaj za jakieś ziomeczki? Inżynier, a przeciwpiechotny, no dobra. To wy tutaj dawajcie, bo nie wiem, czy wy zdążycie dobiec. To mają, a tu co to jest? A, tu jest deszka, no dobrze, też przyda się. Tu w ogóle jakie zasieki. Dobra, wy tu chodźcie. No, ci nie mogą znowu, tylko oni są o. Trzeba uważać, żeby mnie nie rozwalili w ogóle też bez hełmu. Taki se ziomeczek. No ale tutaj to mówię, jak jakaś wojna już gdzieś tam dalej, nie wiem, w Korei, w Afganistanie to może bym przesadził, ale nie pamiętam, kiedy już robili te IS-y trójki. Ale potężne się naprawdę wydają być.
Жду приказа.
Przecież będę się śmiał, jak mi rozwalą te czołgi, jak czasem tak jest, że człowiek się napali, będzie o super, super, a później niszczą. No, ale to tak jest. Dobra, niech to rozstawiają. Zawsze się to przyda.
Bo tak naprawdę więcej maszyn nie mam, nie? No jeszcze piechota jest, która jak się dobrze ukryje. Ja bym bardzo chciał, jak będzie przecena, Finami zagrać. Bo Finlandia ma bardzo mocne, znaczy no te bunkry po prostu, nie? Zastanawiam się, gdzie by tutaj jeszcze... O, w mordę. Serio. Serio, z tej strony jedziecie? O kurde, panowie. Uciekajcie. Krótko, musicie uciekać. Zaraz dostaną mi to ostro nasi. Dobra, wy tu podjedźcie. Co tu jedzie? Uuu, Pantera, ale o, już dostała. <laughs> Nie no, spoko mają czołgi. To tak, chować się mimo wszystko. Co tam mamy? Opel Blitz, Nebelwerfer. O, dobra. Kurde. To jest, tu walnęli. Co to jest? Wow. Nie podoba mi się. I bardzo nie podoba. Nie wiem, co to jest w ogóle, ale... Dobra, bierzemy tego Nebelwerfera i... Ojojoj. Bierzemy w takim razie, wezmę jednego tu żołnierza. Tu co to jest? To jest słabe. Dobra, lecę tym tu żołnierzem. Może mi się uda jakoś zobaczyć, co oni tam mają. W sensie rozwalić im to 12,8 tego, bo to mega mocne jest, nie? O, zapomniałem o was. Bliska zwiewać mi stąd. Też szybciutko. Dobra. Dawaj, chłopie, i biegnij. Ładnie ten jest, kurde, no jedzie tak, że szok. Dobra, dawać, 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 żeby oni go przesunęli to. Tu srogo. O, tam jest taki pojazd, który mógłby nas zmieść. O, wpytę, nie. Proszę mi tylko tu nie nawalać. Dobra, chyba mnie nie trafią. O, ale to jest ciekawe, ja tego nie widziałem, co to jest. Jakieś mega działo.
O kurde. Strasznie dużo osób do tego widzę, że potrzebne. Wow. Okej, chyba wszyscy zginęli. Fajnie by było to wykorzystać z jednej strony, ale... Nie mogą, dobra. Ty chłopie tu weź walnij granata im po prostu. Nie wiem nawet czy coś tu zadaliśmy im. O kurde. <gasps> Co jest grane? Co tu się wydarzyło? Ładnie mi tutaj ich... O kurde, Sturmpanzer, Marder. No, dostali. Teraz tu naprawdę już w tej fazie wojny jest grubo. O kurde. Jala tygrysy pojechały? No dobra. Od razu chować mi tu to. Wy zabudować tą deszkę. Dobrze. No, mają co niszczyć chłopaki, serio. O kurde. A to jest dobra, to co było. Więc najwyżej gąskę im mogą zniszczyć, ale... O, dobra, jednak dostali trochę. Tu dostali. Ale znowu zapomniałem medyków kupić, kurde. Dobra, wiecie co, panowie, weźcie się tutaj. Weźcie, wszyscy mi tu nie dostali. No dobra, ładnie, ładnie. Też tam klepią. Tu znowu coś jest, nie wiem co to. A, to jest słabiutkie. Marder trójka, ale też jak tu wjadą, to powinni dostać ostro. Podostawali. No to mi się podoba. A przyjechało to wsparcie nasze tutaj. O, nie wierzę. Czy my naprawdę dostaliśmy? Nie. Dobra. Tu możecie z tym podjechać. No, zawsze do wzięcia to jest teoretycznie. Kurczę, nie widziałem czegoś takiego, naprawdę. Taką lufą. Oczywiście to jakby walnęło, to po czołgu. Tak mi się wydaje. Wątpię w to, żeby albo przynajmniej załoga by padła. Dobra, możecie od razu spróbować to naprawić. Jak jest chwila od odsapnięcia.
W razie czego możemy, nie? Nie, nie mamy zasłony dymnej, to słabo trochę. No dobrze. O w mordę. Bombowiec. Gdzie to jest? To tutaj lata ta. O kurde. Niedobrze, to mi się nie podoba, to ja prędzej tym to zestrzelę. Leci, leci to na nas akurat, no. Come on. Nie widzę go. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O kurde. O! Dobra, nie jest źle. Akurat udało się nam, ale ledwo co. O, a tu przeżyli. Ty, ludzie, kurde, szybko. Ludziska. Czy oni padli? Nie, są, ale jazda, piloci. Czy my możemy coś z nimi zrobić? Nie, ale numer. Pierwszy raz widzę pilotów. Chować się, kurde, co wy odwalacie. Jechali tymi oplami tutaj mi. O, a tu jest drugie już to działo. No, ładnie. Trzeba jeszcze wyniszczyć trochę tej piechoty. Kurczę, może byśmy zdobyli te działa mimo wszystko. Ciekawy jestem, ile byśmy mieli kasy za to. Tutaj. Mamy tu działeczko, okej. Kurde, tu dostaliśmy, no. Ale nam... O nie, zabili nam jednego. Ajajaj. No bez sensu, że... Trudno. Kontynuuj, kontynuuj, no. No, bardzo... Kurde, jeszcze jeden atak? No bez kitu.
Tu to widzę, że bez sensu rozstawiać jest to. No, cały czas tu nie rozstawiłem tego jeszcze. No ale dobrze, nacieszyły się jesy. O, dobra, przyjechaliśmy jakoś. Dobrze. No i tak, teraz to bym chciał, żeby nam tutaj ta piechota zrobiła robotę.
Артиллерийский залп! Выполняю.
Dobra. Tutaj to zostawimy. No to są słabe te czołgi, ale te działa bym chętnie przejął.
Так точно.
Serio. No i ciekawe, żeśmy wybrali punkt akurat, który... No to jest E, A, no to powinni A moim zdaniem atakować też, jakby było w takiej kolejności, to było łatwiej. Okej, no już nawalają mi tutaj.
Ниже голову!
Też klepią.
Уже идем.
Dobra, chodźcie, chodźcie, zobaczymy co tu... O kurde. A, to my rozwaliliśmy tego Hummela.
Как прикажете?
Fajnie. Bardzo dużo dobrego sprzętu tu jest, muszę przyznać.
Понял.
Taka Pantera to lepsza niż ten. Niż te 34 z pewnością.
Уже идем.
Dobra, sklepcie ich. Dawać, dawać, dawać.
Вражеский пулемет!
No. Żeby nie było lipy. Kurde, jak to jest, że wy możecie być poza mapą? Totalny bezsens, nie?
Выполняю.
No, uda wam się tutaj do tego jakoś dojść? Coś? Nic z tego? Uda. Zastanawiam się, czy coś byśmy sobie tutaj nie wzięli. Tego Hummela chociażby. Dawajcie.
Ждем приказа.
A, wiem co chciałem. Bardzo chciałem uzupełnić amunicję w IS-ach. Zapomniałbym o tym w ogóle. Niech tu przyjadą te czołgi.
Ej. No amunicji nam tak starczyło, no, mało co. No tutaj to wiecie, jest jeden strzał, jeden zabity. I tak powinno być, jakby nie patrzeć. Też to w miarę za blisko postawiłem domków i już gorzej było ze strzelaniem. Jednego nam co prawda... A nie, tu mamy czterech, czyli jak jest na górze ten chłop, nie widać go. Dobra, ten tu naprawia. Tego poproszę tutaj. No szkoda. Tutaj czy coś jest? Nie, no tylko ten Sturmpanzer. A tutaj? Nie. No szkoda. Kurczę. Liczyłem na to. 12,8. No ale trudno. Tutaj to już nic nie biorę. Tu nawet nie ruszyliśmy tym. Dobra. Ja wami pokieruję. Z Disem. Niech naładują. Zbliżymy. Widzicie, on ma 6,5. Okej, dobra, naładowani. No tu wykorzystaliśmy wszystkie zestawy nawet naprawcze, także nieźle. No dobra, no to co? A, jeszcze tutaj tego Hummela. Ale on zaraz naprawi, już widzę, że tu końcóweczka. Wiecie, zawsze nam się to przyda, możemy gdzieś tam z daleka walnąć tą 15. Wolę znacznie jeździć, niż mieć to dzikie działo. Szkoda tej pantery mi. Bo pantera jest szybka dosyć, 46 na godzinę to jest całkiem spoko.
Dobra.
Мы готовы ко всему.
To szkoda, że mi zblokowali, no skubańcy. Ale nie miałem pojęcia o takim dziale. No, Ruscy też mają mocne jedno takie, że 280 mm, nie? Ta haubica jak tam walnie, to
Я.
umel. Come on. No, tu chłopaki przeżyli.
Да, товарищ командир.
No, come on.
Ремонт окончен.
Dobra, chodźcie.
Мы готовы ко всему.
No i elegancko. Dobra. Zakończ. I udało nam się zdobyć jeszcze nawet. Nie no, mówię, teraz to Niemcy potrzebują naprawdę chyba, nie wiem, Tygrysa Królewskiego albo tych Nebelwerferów czy Mausa, bo słabo. Teraz będzie im szło dosyć ciężko. Coś tam uszkodzili niby na mnie, no ale wydaje mi się, że teraz będzie im naprawdę ciężko już. No i co? Zostało nam jeszcze trochę tu podbojów. Lotnisko Kalinin, o jak dawno nie było. Tutaj Radusza, o to już w ogóle chyba najczęściej pojawiana się mapa. No i punkty nie wiem, na co ja będę teraz zbierał. Myślę, że chyba odblokujemy sobie piąty etap z czasem. I coś tam pójdziemy, nie? No mamy tutaj jeszcze, co tu idzie? Wsu, jakieś Churchille, inne. T44. KW-122. Można iść, mówię, dalej w tutaj. Mogę? Nie mogę odblokować. No, zobaczymy. Na spokojnie. Można zobaczyć sobie z ciekawości KW2 na przykład. Jest dużo fajnych czołgów. Albo to działa, nie? Też dział, o tym mówiłem, 280, jakieś RBT, Katiusze inne. No też można w to pójść. Myślę, że na spokojnie jeszcze zdążymy, bo przed nami jeszcze Raz, dwa, trzy, no sporo jeszcze, nie wiem, 6, 7 misji prawie, także ładnie. No, jeśli się podobało, możesz zostawić lajka, zawsze mi się to przyda, może ktoś więcej zobaczy ten odcinek. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.